Drodzy Państwo, dzisiaj do studia przywiozłem smartfona z wyższej półki. Często pokazuję smartfony w moim programie, natomiast bardzo często są to również takie urządzenia przystępne cenowo. Dzisiaj mam akurat produkt, który może jest niekoniecznie tak bardzo przystępny cenowo, ale jeżeli poszukujecie takiego smartfona, który jest absolutnie najlepszym urządzeniem, czy jednym z takich najlepszych urządzeń, które teraz możecie kupić, to jest właśnie taki smartfon, którego dzisiaj przywiozłem do redakcji. A smartfon nazywa się Samsung S22, czy Samsung Galaxy S22 Ultra. Czy jest to popularny model, czy członek popularnej rodziny Samsung Galaxy? To jest najnowszy członek tej rodziny, czyli Samsung Galaxy S22. I w przypadku tego urządzenia kilka rzeczy jest bardzo takich ciekawych, o których chciałbym Państwu opowiedzieć, bo być może nie zwróciliście uwagę na to, że tego typu zmiany tutaj Samsung poczynił w linii Samsung Galaxy. Pierwsze, na co można zwrócić uwagę, to jest pudełko tego smartfona. Ja specjalnie tego smartfona jeszcze nie wyciągnąłem z tego pudełka, ponieważ chciałbym Państwu <laughs> właśnie zacząć tą prezentację od pudełka. Pudełko jest bardzo małe. I teraz dlaczego jest akurat małe? To akurat tej nalepki w takim pudełku, które będziecie kupować w sklepie, nie będzie. Tu jest napisane sample not for resale, czyli to jest taki właśnie produkt dla dziennikarzy, które dziennikarze dostają do testów. Natomiast pudełko jest oczywiście czarne, jest bardzo smukłe, a smukłe jest dlatego, ponieważ pewnych kluczowych komponentów w tym pudełku brakuje. Jeżeli ja sobie to pudełko teraz otworzę, to w środku mam samego smartfona, do którego za chwilkę przejdziemy. Mam również tutaj taki blisterek mały. Tak, już nic więcej nie ma. A w tym blisterku mam tylko i wyłącznie instrukcję i kabelek USB typu C. Nie ma tutaj poza tym nic innego, czyli nie ma, uwaga, ładowarki. To jest po raz pierwszy chyba tak, że Samsung rzeczywiście przestał dołączać ładowarki do swoich smartfonów. Wcześniej na taki krok zdecydowała się firma Apple i tutaj wiele osób zarzucało Apple'owi, że jak to, ładowarka, przecież to jest taki kluczowy komponent do smartfonów, ale akurat wiele firm stwierdziło, że czy kolejne firmy po Apple'u stwierdziły, że przecież tak naprawdę tych ładowarek mamy bardzo dużo w domu, niekoniecznie musimy mieć kolejną ładowarkę, więc dostajemy teraz tylko i wyłącznie smartfona z kablem USB typu C. Ten kabel prawdopodobnie też wkrótce zniknie z tych smartfonów. Teraz jeszcze wciąż kable USB typu C są taką relatywnie jeszcze nowością. Są jeszcze osoby, które nie mają takich kabli USB typu C, mają jeszcze właśnie kable mikro USB albo kable USB typu A, czyli z tym takim szerokim złączem. Więc tutaj dostajemy taki kabel USB typu C, tak żeby móc po prostu podłączyć tego smartfona do ładowarki, ale już samą ładowarkę musimy się wyposażyć samodzielnie. To jest taka pierwsza zmiana, która tutaj nastąpiła w przypadku tego urządzenia. Ale jeśli chodzi o samego smartfona. Druga rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, to to, że Samsung Galaxy S22 Ultra po raz pierwszy ma rysik.
I to jest ten rysik tutaj schowany u spodu tego urządzenia, co oznacza, że Samsung zrezygnował z linii Samsung Galaxy Note. Ta linia była produkowana przez Samsunga przez wiele lat. To było chyba co najmniej 10 lat, tego nawet akurat nie zdążyłem sprawdzić przed programem, ale wiele lat linia Samsung Galaxy Note była produkowana równolegle do smartfonów Samsung Galaxy S. Te smartfony Samsung Galaxy Note, które właśnie miały dołączony rysik, były takimi urządzeniami dla użytkowników biznesowych. Z kolei Samsung Galaxy S były takimi urządzeniami typowo konsumenckimi. Natomiast było takie wiele, wiele takich osób, które niekoniecznie potrzebowały urządzenia biznesowego, ale chciały mieć rysik, albo osoby, które chciały mieć urządzenie biznesowe, ale takie bardziej zbliżone do konsumenckiego niż ten biznesowy Samsung Galaxy Note. W związku z czym Samsung po prostu zdecydował, żeby połączyć te linie, czyli Samsung Galaxy S i Samsung Galaxy Note w jedną linię. Teraz mamy już tylko i wyłącznie Samsung Galaxy S i ten Samsung Galaxy S z przyrostkiem Ultra ma właśnie dołączony rysik. Rysik jest bardzo podobny do tych, które były dołączane do poprzednich modeli Samsungów Galaxy Note, czyli ma bardzo niskie opóźnienia, co mogę nawet tutaj zademonstrować, ponieważ ja w tej chwili, jak wyciągnąłem ten rysik, to już mogę sobie robić jakieś notatki po ekranie. I te notatki, te opóźnienia przy pisaniu rysikiem po ekranie są tak niskie, że mamy wrażenie, jakbyśmy rzeczywiście pisali po kartce papieru. W tych starych modelach Samsungów Galaxy Note opóźnienie było duże, więc jak pisaliśmy, to zanim przejechaliśmy rysikiem, ta kreska na ekranie pojawiała się po chwili. Oczywiście bardzo krótkiej chwili, ale jednak czuliśmy taki pewien dyskomfort podczas pisania, że coś tu jednak nie gra. Tutaj to opóźnienie wynosi około 2 milisekund, co oznacza, że jak ja tutaj ruszam tym rysikiem, to rzeczywiście ta kreska pojawia się na ekranie, tak jakbym rzeczywiście rysował tutaj jakimś fizycznym ołówkiem po ekranie. Od razu pokazałem też pierwszą funkcję, czyli wyciągnąłem bez odblokowania tego smartfona ten rysik i zrobiłem sobie jakąś notatkę. Teraz jak kliknę zapisz, to ta notatka mi się zapisała. To jest taka funkcjonalność, z której ja osobiście dość często korzystam. Ja też prywatnie korzystam z Samsunga Galaxy Note, akurat bardzo starego modelu, czyli 10+. To jest smartfon, który już ma blisko 3 lata. I akurat z tej właśnie funkcji korzystam, czyli często jak coś nagle mi się przypomina, to sobie po prostu wyciągam ten rysik, odpala mi się właśnie tutaj funkcja ta notowania, robię sobie jakąś notatkę, klikam zapisz i ta notatka tutaj mi wpada do moich innych notatek. Dobrze, teraz odblokuję tego smartfona. Odblokował się. I oczywiście tutaj w środku mamy najnowsze parametry, jakie tutaj dało się zainstalować. Mamy tutaj najnowszy procesor Samsung Exynos 2200, produkowany w wymiarze 4 nanometry. I to jest akurat smartfon w takiej wersji przeznaczony na rynek europejski. Nie będziemy mieć tutaj innej wersji, czyli nie będziemy mieć wersji z Qualcommem Snapdragonem, ponieważ Samsung często tak właśnie robił, że mieliśmy na różne rynki Qualcomma Snapdragona, na inne rynki mieliśmy właśnie urządzenia z procesorem Samsunga. Tutaj mamy ten procesor Samsunga. Ja robiłem testy wydajności, porównywałem oczywiście ten procesor, ten Exynos 2200 do najnowszego Qualcomma 8 Gen 1. I w niektórych zastosowaniach, na przykład w grach, w grafice ten Qualcomm jest szybszy, ale w takich obliczeniach, zwłaszcza wielowątkowych, akurat szybszy jest tutaj Exynos, więc Jeśli chodzi o taką wydajność, chyba to dla Państwa nie będzie miało bardzo dużego znaczenia, że akurat tutaj mamy właśnie ten procesor Samsunga, a nie Qualcomma. Były kiedyś takie zarzuty w stosunku do Qualcommów, do Samsungów, że te procesory właśnie Samsung Exynos były o jakieś 20-30% wolniejsze niż Qualcommy. Ten układ jest rzeczywiście bardzo wydajny i tutaj smartfon sobie radzi bardzo dobrze. Mamy oczywiście tutaj łączność 5G, mamy najnowsze Wi-Fi 6E, czyli kolejna już iteracja po Wi-Fi 6. I mamy ekran, którym jest ekranem Dynamic AMOLED 6,8 cala i ma jasność ten ekran 1750 nitów, co oznacza, że to jest chyba w tej chwili najjaśniejszy ekran, jaki jest dostępny w smartfonach. Jeżeli jesteśmy w pełnym słońcu, teraz akurat będziemy mieć dużo takich słonecznych dni, w przypadku wielu smartfonów, jak wyciągniemy takiego smartfona na pełnym słońcu, patrzymy na ekran, on rozjaśnia ten ekran, wykrywa oczywiście czujnik światła wbudowany w smartfona to, że pada na niego bardzo mocne światło, rozjaśnia ekran, nadal nie jesteśmy w stanie rozczytać, co się na tym ekranie dzieje. W przypadku tego smartfona w pełnym słońcu obraz wygląda tak, jakbyśmy rzeczywiście byli po prostu po ciemku, więc tutaj ten niezwykle jasny ekran rzeczywiście robi bardzo dużą robotę. Samsung również twierdzi o tym smartfonie, że jest to smartfon, który jest najmocniejszym, najbardziej pancernym smartfonem Samsung Galaxy w historii, ponieważ pokryty jest szkłem Gorilla Glass Victus Plus i z przodu, i z tyłu. To, co ciekawe, z tyłu mamy szkło matowe, czyli nie zostawiają odciski palców tutaj, jak będziemy tutaj ruszać, zresztą nawet bawiłem się tym smartfonem dość sporo i w ogóle tych odcisków tutaj nie ma. Myślę, że to dla wielu z Państwa będzie akurat istotne. Ci, którzy nie wkładacie w żadne futerały tych smartfonów, bardzo wiele takich modeli, które mają szybki, to po prostu wystarczy tutaj wziąć tego smartfona i za chwilę mamy te odciski palców, wycieramy to jakimiś rękawami albo szmatkami, żeby ten smartfon lepiej wyglądał. Tu nie ma tego problemu. I to akurat szkło Gorilla Glass Victus Plus to jest oczywiście też kolejna iteracja Gorilla Glass Victus. Teoretycznie powinien ten smartfon wytrzymać upadek z 2 metrów. Ja nie będę tego próbował, ponieważ zawsze to jest tak, że jak się robi demo, to oczywiście ten smartfon się tłucze, więc jakbym go teraz upuścił, to prawdopodobnie by się potłukł, a jakbyśmy wyłączyli kamery, to pewnie bym go mógł upuścić i 15 razy i nic by mu się nie stało. Więc nie będę tego robił eksperymentu tutaj dla Państwa, zwłaszcza że akurat Samsungowi może się nie podobać, że robię takie testy teraz przed kamerą. Więc może już po prostu będziecie musieli zaufać producentowi albo mnie, że to szkło jest rzeczywiście bardzo dobre. Oprócz tego mamy tutaj też ramki z takiego aluminium, które Samsung nazywa Armor Aluminium, czyli takie pancerne aluminium, które powinno też być bardziej odporne na wszelkie uderzenia, na jakieś odpryski, na zarysowania, czyli smartfon, do którego teoretycznie nie musimy wykorzystywać żadnego etui. To, co jest ważne, to oczywiście zestaw aparatów. I tutaj, jeśli chodzi o ten zestaw aparatów, to Samsung Galaxy S22 Ultra jest jednym z najlepiej fotografujących smartfonów w tej chwili na rynku. Pod wieloma względami. Pierwszy powód to główny aparat, który ma 108 megapikseli, który pokryty jest specjalną taką powłoką, którą Samsung nazywa Super Clear Lens. I Ten aparat również ma optyczną stabilizację obrazu i specjalny tryb, który Samsung nazwał Nightografia do fotografii nocnej. To jest w tej chwili, to jest najwyższa półka teraz w smartfonach, jeśli chodzi o fotografię nocną, więc jeżeli lubicie robić takie zdjęcia po ciemku, to tym smartfonem zrobicie najlepsze zdjęcia spośród tych smartfonów, które są teraz na rynku. Są oczywiście smartfony, które robią porównywalne, nie wiem, na przykład iPhony 13 robią porównywalne zdjęcia, ale w pewnych warunkach ten Samsung będzie robił lepsze zdjęcia, w innych warunkach będzie robił iPhone lepsze. Ale oprócz tego mamy również aparat szerokokątny, czy ultra szerokokątny, bo to jakby standardowy jest już szerokokątny, ale mamy również aparat ultra szerokokątny 12-megapikselowy i mamy dwa aparaty tele. Aparat tele trzykrotny i aparat tele dziesięciokrotny optyczny. Dziesięciokrotny optyczny i rzeczywiście to działa. Ja robiłem takie testy, że wyszedłem sobie na balkon i na samochód zaparkowany, który był kilkanaście metrów pode mnie, przyzumowałem na nalepkę na szybie, żeby odczytać rejestrację tego samochodu. Rejestrację, której nie byłem w stanie zobaczyć gołym okiem, a po przyzumowaniu właśnie tym aparatem dziesięciokrotnym bez problemu mogłem odczytać tą rejestrację. Ale co więcej, możemy tutaj również zrobić sobie taki tak zwany space zoom stukrotny, czyli hybrydowy, gdzie łączone są wiele obrazów, łączonych jest wiele obrazów, jest dodawana sztuczna inteligencja i możemy nawet ten zoom zwiększyć do 100 razy. I tą nalepkę również sobie przyzoomowałem 100 razy i tam były jakieś maluteńkie literki. Te literki już oczywiście nie były tak dobrej jakości, niż gdyby to była czysta optyka, czyli czyste takie przybliżenie optyczne. Natomiast dało się spokojnie rozczytać napisy w tym trybie stukrotnym, więc robi to rzeczywiście ogromne wrażenie. Jak poszukacie testów S22 Ultra, to ten stukrotny Space Zoom często jest właśnie pokazywany jako taki przykład bardzo dużego kroku do przodu, jeśli chodzi o taką fotografię tele w przypadku smartfonów. No i wreszcie cena oczywiście tego urządzenia. Nie jest to urządzenie tanie. To urządzenie kosztuje między 5800 a 6200 zł. Można, jak się dobrze poszuka, kupić go za 5200 zł, ale mamy tutaj najszybszy procesor, dużo pamięci, świetne aparaty, najnowszego Androida, no i oczywiście ten rysik i genialny ekran, więc bardzo dużo takich parametrów. Jeden z najlepszych smartfonów również do biznesu, jaki teraz można kupić. Drodzy Państwo, teraz dziękuję bardzo za oglądanie programu ITbiznes, no i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Dziękuję.